Martyna Wojciechowska obecna jest w świecie polskiego show biznesu już od ponad trzech dekad, jednak mimo tego słynna podróżniczka nie osiada na laurach i nie zwalnia tempa. czterdzieści dziewięć latka jest wciąż jest jedną z najbardziej znanych i cenionych osobowości medialnych w naszym kraju. Pisarka, dziennikarka i działaczka społeczna wzbudza ogromne zainteresowanie i inspiruje kolejne pokolenia fanów. Największą sławę gwiazda stacji zwiertniczej zyskała dzięki autorskiemu programowi Kobieta na krańcu świata, który zadebiutował na antenie T V N U w dwa tysiące dziewiątym roku i szybko stał się prawdziwym hitem. Chociaż trwają wakacje, Martyna Wojciechowska nie odpoczywa, tylko nagrywa kolejne odcinki popularnej serii. Niestety nawet tak doświadczonej podróżniczce zdarzają się nieprzewidziane przygody. Podczas zdjęć w Kenii dziennikarka wpadła w prawdziwe tarapaty. Samochód jednego z członków ekipy utknął w błocie i celebrytka znalazła się w potrzasku. Taka sytuacja trochę trudna, a mianowicie samochód jeden Z, to nie jest akurat nasz samochód, ale utknął w przejeździe, w takiej małej rzeczce. No i teraz co tu zrobić? Relacjonowała całe zamieszanie na swoim instagramowym profilu. Po usilnych próbach wydostania się z tarapatów zespół Kobiety na krańcu świata poprosił o pomoc tamtejszych mieszkańców. Przyjechał już traktor, żeby ten samochód wyciągnąć. A ja tylko wam powiem, że nie ma takiej sytuacji, w której człowiek sobie nie poradzi. Prawda? Podsumowała podróżniczka. Jak można się domyślić, nawet takie przygody nie odstraszą Martyny Wojciechowskiej od realizacji kolejnych odcinków swojego autorskiego programu. Zobacz też, wieści w sprawie dziecka Wojciechowskiej to nie plotki. Nagle oficjalnie ogłosiła Martyna Wojciechowska zakochała się. Zdradziła wszystkie szczegóły doniesienia w sprawie Kossakowskiego to nie plotki. Rozwód z Martyną, a teraz to Martyna Wojciechowska słynna podróżniczka nie osiada na laurach i nie zwalnia tempa. Kobieta na krańcu świata Martyna Wojciechowska nie odpoczywa, tylko nagrywa kolejne odcinki popularnej serii. Utknął w błocie i celebrytka znalazła się w potrzasku. Kobiety na krańcu świata poprosił o pomoc tamtejszych mieszkańców. A ja tylko wam powiem, że nie ma takiej sytuacji, w której człowiek sobie nie poradzi. Prawda? Nie odstraszą Martyny Wojciechowskiej od realizacji kolejnych odcinków swojego autorskiego programu. Zobacz też, wieści w sprawie dziecka Wojciechowskiej to nie plotki. Nagle oficjalnie ogłosiła Martyna Wojciechowska zakochała się. Zdradziła wszystkie szczegóły doniesienia w sprawie Kossakowskiego to nie plotki. Rozwód z Martyną, a teraz to.